Ten problem rodziny jest kluczowy. Jest kluczowy dla społeczeństwa i jest kluczowy dla Kościoła. No, rodzina jest najważniejszą częścią społeczeństwa i praktycznie od kształtu rodziny, od, od charakteru rodziny zależy też cała przyszłość każdego społeczeństwa, nie tylko Polaków. Dlatego właśnie Ojciec Święty, myśląc również o przekazie wiary, który idzie przez rodzinę, stara się podjąć ten temat rodziny właśnie na synodzie. Po innym synodzie, który też się rodziną zajmował, doszedł do wniosku, że sytuacja na tyle się zmieniła, że trzeba na nowo podjąć jakąś próbę wsparcia rodziny. W stosunku do poprzedniego synodu o rodzinie sytuacja rodziny się pogorszyła. Pogorszyła się nie tylko może w tym sensie takim ekonomicznym, finansowym, ale również w sensie wiary, dlatego że jednak samo zniszczenie, które dokonuje się wewnątrz rodziny, w sensie związków niesakramentalnych, konkubinatów, potem także tych niezwykle częstych rozwodów, czyli pewnej nietrwałości. Trudniejsza jest też sytuacja rodziny, dlatego że ta presja medialna jest większa aniżeli kiedyś. To znaczy presja liberalna, taka, która przedstawia rodzinę jako jedną z wielu opcji, a lecz nie, nie podstawową, nie jedyną, nie najwłaściwszą. To sprawia, że właściwie człowiek idzie za spontanicznością i, i ta spontaniczność kieruje jego odruchami również w sprawie rodziny i kiedy coś się tylko załamie, coś się skruszy, od razu jest tytuł do tego, żeby rozbijać rodzinę. I nikt nie ogląda się na dobro dzieci, które skrzywdzone potem niosą ten uraz przez całe swoje życie. To patrzenie egoistyczne tylko na swoje własne dobro, bez oglądania się już nawet na to dobro najbliższych, no sprawia, że ostatecznie ta rodzina coraz bardziej kruszeje. A jeżeli skruszeje rodzina, to nie ma mowy o żadnym społeczeństwie stabilnym i silnym. Dlatego myślę, że właśnie to, co tak bardzo powinno być podkreślane, to ten priorytet pomocy rodzinie normalnej, takiej, która składa się z ojca i z matki, i której, która chce wychować swoje dzieci, chce wychować swoje dzieci w wierze. Nie mówiąc tutaj o różnych pluralistycznych rozwiązaniach, tylko to wsparcie dla tego trzonu, który jest najważniejszy. To jest coś, co powinno wyjść z synodu jako takie przesłanie, przynajmniej z tej pierwszej fazy synodu, która w tym roku ma mieć miejsce. Kwestia Komunii Świętej Rozwiedzionych jest kwestią marginalną w stosunku do całego kształtu rodziny, do statusu rodziny, do, do stanu faktycznego, do status quo, w jakim się znajduje rodzina i potem do tego światła nauki Chrystusowej, która, które wskazuje kierunek. To jest naczelne zadanie synodu. Jak pomóc rodzinie, żeby była rodziną.